No to nam się porobiło. Odważny Roman Giertych jest generalnie przestraszony. Zaraz, przecież on nie jest odważny, przecież on gdzieś tam przewracał się, umierał, jak go miała prokuratura przesłuchać, do wuja wyjeżdżał do Włoch. Ale teraz Roman Giertych już pokazał jednoznacznie, że się boi. Tym swoim przemówieniem dwudziestominutowym, które nagrał w niedzielę, w tę ostatnią niedzielę. Chyba Roman ma świadomość, że przegrzali, przegrzali chłopaki i Ewa Wrzosek i całe to środowisko, no, doprowadziło do tego, że Roman teraz zostanie sam. Więcej w moim takim komentarzu, który dałem w tej formie długiej. Zapraszam oczywiście do komentowania, do subskrybowania kanału, do udostępniania. Kanał nam się rozwija, a dzięki temu docieramy do większego grona ludzi. Także Roman Giertych. Śmierć pani Barbary Skrzypek wywołała w Romanie Giertychu i jego współpracownikach no, generalnie popłoch. I dobrze.